Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać kadzidełko, ponieważ no jesień jest takim czasem związanym właśnie z wiatrem, przemianą, więc zawsze się staram w tym okresie Wam pokazać jakieś kadzidło. Aczkolwiek ciekawostka jest taka, że ta mikstura, którą będę Wam tutaj pokazywał, może też istnieć jako olejek. I można też po prostu zrobić ją w oparciu o olejki, a może również właśnie istnieć jako kadzidełko. W każdym bądź razie, czemu ona służy? Mianowicie e, służy ona przede wszystkim temu, aby oddalić od nas strach i wzmocnić nasze pokłady odwagi. Przede wszystkim pomaga osobom, które są bojaźliwe albo nieśmiałe, albo cierpią na jakieś różnorakie właśnie lęki czy obawy. Też można jej właśnie używać przed konfrontacją z jakimiś sytuacjami, których się boimy, które są dla nas przerażające i które właśnie budzą wiele lęków, czy też właśnie są powiedzmy jakieś tam koszmarne, ale musimy przez nie przejść, tak? Czasami niestety życie na tym polega, że musimy się zmierzyć z takimi chwilami. No więc jeżeli ktoś ma tego typu problemy, to może użyć właśnie tego kadzidełka lub jak powiedziałem, zrobić to w formie olejku. Wtedy bym polecał jako bazowy olej z moringi, natomiast jeżeli ktoś w ogóle jest właśnie bojaźliwy, lękliwy, nieśmiały, ma problemy właśnie z nawiązywaniem kontaktów, bo też się jakby obawia być otwarty i tak dalej, to też mu może pomóc to kadzidełko. I teraz może króciutko, co nam będzie potrzebne, żebyśmy zrobili tą wspaniałą i pomocną mieszankę. Przede wszystkim będzie nam potrzebna lawenda, róża, bez, więc mamy tutaj trzy kwiaty, także będzie nam potrzebna biała szałwia. A jeżeli chodzi o olejki, to dodatkowo będzie nam potrzebna wanilia, a poza tym także bez, lawenda, biała szałwia i róża, żeby wzmocnić jego działanie. Natomiast jeżeli byśmy chcieli zrobić olejek, no to właśnie wystarczy te olejki bazowe dodać, znaczy te olejki, nie bazowe, tylko dodać do bazowego olejku z moringi. Mam nadzieję, że się wreszcie jakoś wypowiedziałem w sposób zrozumiały. E, dobrze. Także jak widzicie, wszystkie składniki naszego kadzidełka są w pełni roślinne. No i jak zawsze w takim wypadku musimy rozpocząć od tego, ażeby je poświęcić. Mam nadzieję, że mi się tutaj wszystkie zmieszczą. Przynajmniej się będę starał, żeby się zmieściły.
I pamiętajcie o tym zawsze, że wasza modlitwa musi być waszym otwarciem serca na sakrum, na to, co naprawdę jest dla was święte. Gdyż tylko taka modlitwa tak naprawdę aktywuje moc, która jest w roślinach i on, ona ma tą siłę, że potrafi wzbudzić duchy roślin, żeby pomogły nam w naszej pracy. Oczywiście też powinna zawierać waszą intencję. No i myślę, że to jest najważniejsze, natomiast to, do kogo czy czego się modlicie, jest już właściwie sprawą waszego wyboru i wyboru takiego, myślę, osobistego, indywidualnego. No jednak to jest, myślę, już kwestia na pewno ważna, ale też, no, którą jakby sami wybieramy, jaką ścieżką kroczymy, czy też właśnie do jakich sił się zwracamy, więc tutaj nie ma różnicy, czy będziecie się modlić do przodków, czy będziecie się modlić do jakichś bóstw, demonów, czy do swojej oświeconej jaźni. Ważne jest tylko, żeby ta modlitwa była dla was szczera, prawdziwa i by miała właśnie tą moc, żeby te rośliny przebudzić, więc spotkamy się za chwilkę. I kiedy nasze roślinki są już gotowe do pracy, to będziemy mogli do niej przystąpić. Tutaj będzie troszeczkę mielenia tych składników, chociaż biorąc pod uwagę, że to jest kadzidło, nie trzeba ich wcale mielić aż tak drobno jak w przypadku proszku. Niemniej no, na pewno trzeba je rozdrobnić, bo częstym błędem, który też ludzie, myślę, popełniają czasami robiąc kadzidło, jest to, że właśnie nie rozdrobniają składników i wtedy one się bardzo nierówno palą, tak? I to kadzidło nie jest równomierne, raz mamy zapach taki, raz siaki. A w przypadku, w którym w naszym kadzidle jednak jest dużo roślin, no to mm, wiadomo, że trzeba też się bronić przed efektem suchego liścia. Więc zaczniemy sobie naszą pracę od tego, żebyśmy wzięli troszeczkę róży. Ja myślę, że wezmę tak z takie trzy płatki od tej róży i sobie tutaj musimy zmiażdżyć w moździerzu, żeby, no, tak jak powiedział, je rozdrobnić. Myślę, że już mamy ten efekt, o który nam chodziło. Róża w naszej mieszance zapewnia delikatną ochronę, ale też właśnie nie taką, która w jakiś sposób prowokuje atak przeciwnika, tak? Bo czasami no, agresywna ochrona może spowodować atak przeciwnika. To jest taka obrona, która się też pozwala rozwijać temu, co delikatne, temu, co piękne, a wiadomo, że jeżeli mówimy o osobach, które na przykład są nieśmiałe czy lękliwe, no to one często też właśnie mają takie cechy charakteru, więc róża właśnie może nas zabezpieczyć przed tym, co jest, co mogłoby nam zagrażać, a jednocześnie właśnie nie ogranicza nas w jakiś sposób, czy też nie narusza tego wewnętrznego piękna, czy doskonałości duchowej, więc jest jak najbardziej znakomitą podstawą naszego kadzidła. Natomiast następnym elementem będzie lawenda i, i tu myślę sobie dodamy taką płaską łyżeczkę. Też oczywiście należy ją sproszkować. Lawendę nawet mi się udało ładnie sproszkować. Lawenda przede wszystkim właśnie wprowadza głęboki spokój, wprowadza harmonię, więc oddala właśnie od nas różne takie momenty, w których się denerwujemy, w których się lękamy. Pozwala nam też odpocząć, pozwala nam się poczuć harmonijnie ze sobą i z otaczającym nas światem, także ze światem astralnym i przede wszystkim harmonizuje astral, więc wszystkie jakieś takie astroidee czy duchy bazujące na lękach, a sam ten fakt jakby zniechęca do tego, żeby z nami były, no bo astral jest jednak światem odbić, tak podobne przyciąga podobne. Do tego dodamy sobie teraz białej szałwi. Właściwie nie wiem, po co to odłożyłem, bo będzie mi to ciągle potrzebne. I tej białej szałwi myślę, że też tutaj dodamy łyżeczkę, ale może bez ogonków. O, może tylko. I też jak wszystko ją kruszymy. Biała szałwia ma tutaj bardzo ładny, taki przyjemny zapach. I w naszej mieszance przede wszystkim służy ona temu, żebyśmy się pozbyli własnych negatywnych myśli, a więc tych wszystkich myśli, które podkreślają jakby, czy też podtrzymują nasze lęki i nasze obawy. Oczyszczenie tego rodzaju dokonuje się bowiem nie tylko jakby na zewnątrz, oczyszcza nas z pewnych rzeczy, które do nas przylgnęły, czy z obecności wrogich duchów, ale też dokonuje się wewnątrz. W nas samych, tak, powinno być to oczyszczenie duszy i oczyszczenie umysłu właśnie z różnego rodzaju negatywnych wyobrażeń i zapatrywań, więc tutaj biała szałwia jak najbardziej się przyda. I do tego teraz dodamy sobie jeszcze bzu, to jest bezlilak. To jest, myślę, ważne, żeby nie, nie mylić go bynajmniej z szarym bzem, nie. Chodzi mi tutaj o bezlilak. I jego dodamy sobie taką płaską łyżeczkę. No, powiedzmy, że taką. Lilak też wspiera oddalanie strachu i przede wszystkim też oddala duchy, które właśnie są nośnikiem strachu, więc oddala różnego rodzaju duchy związane z lękiem. Dlatego jest tutaj też ważny, bo jak powiedziałem, biała szałwia może nas oczyścić wewnątrz, a bezlilak właśnie pomoże nam też oczyścić się, czy też ochronić przed obecnością tych duchów na zewnątrz. I jego również proszkujemy.
I tutaj sobie też go dodajemy. No i w ten sposób dodaliśmy podstawowych naszych roślin, które tworzą roślinną bazę dla tego kadzidełka. Natomiast będziemy teraz dodawali do niego olejku, bo jak już powiedziałem, w kadzidłach roślinnych ważne jest to, żeby uciec przed efektem spalonego liścia. I oczywiście są rośliny, które mają dość dużo olejków eterycznych, jak biała szałwia, ale nawet ona pod koniec zawsze jednak wonieje spalonym liściem. Przede wszystkim dodajemy tutaj olejku waniliowego. To jest kolejna roślinka, która będzie dla nas bardzo pomocna. Tego olejku waniliowego możemy dodać tutaj dziewięć kropli. Troszeczkę jak zawsze warto go rozmieszać. Następnie róży. Możemy dodać tutaj sześć kropli. Następnie bierzemy sobie lawendę, też bym dodał tutaj sześć kropli. Bzu, lilaka, również sześć kropelek. Widzę, że on mi się kończy, więc chyba będę zmuszony go dodać w ten sposób. I na koniec białej szałwi ja dodam dosłownie trzy kropelki, bo ona i tak dość silnie pachnie, więc myślę, że nie ma tego co wspomagać. Oczywiście na większą ilość użyjcie więcej olejków, no i pamiętajcie też, żeby to wszystko ładnie, dobrze wymieszać. Nasze zioła muszą przejść tymi olejkami i musi to wszystko stworzyć taką mieszaninę, która jest jednorodna. Dla stworzenia dobrego kadzidełka roślinnego zawsze jest ważne, żeby ta mieszanka olejów i roślin była jednorodna, żeby się właśnie równo spalała. I tutaj jak widzicie dałem po sześć kropli każdego, to może nie jest dużo, ale jeżeli weźmiecie pod uwagę, że jest ich dość sporo, no faktycznie wanilii dałem więcej, ponieważ nie mamy jej tutaj w formie suszonej, więc chciałem ją podkreślić. Jednak jeżeli weźmiecie pod uwagę, że jest tego dosyć sporo, no to jak widzicie, że całość jest taka przesiąknięta tymi olejkami mocno dość. A teraz będziemy ją umieszczali w jakimś szczelnym opakowaniu. Oczywiście sobie taką buteleczkę zawsze oczyszczamy. Ja też to robię na planie. Za pomocą najlepiej jest oczyścić kadzidełka lub octu siedmiu złodziei, który wystarczy parę kropli jego dodać do wody, kiedy myjemy sobie różne słoiczki. Ja tak zwykle robię, ale żeby to podkreślić, zawsze też oczyszczam na planie. Lub można też przyłożyć nad ogniem przy użyciu cichego zaklęcia. I tutaj właśnie naszą mieszankę teraz będziemy umieszczali.
I sobie tutaj całość umieszczamy. Pamiętajcie, żeby naczynie było szczelne. To jest bardzo ważne, żeby było szczelne, nie bezczelne, żeby nam te wszystkie olejki z niego nie uciekły. Tak właśnie wygląda nasza mikstura już w całości. I tak jak powiedziałem, możemy ją zapalać, żeby się okadzić właśnie przed jakimiś różnymi sytuacjami, które budzą nasz lęk, ale też możemy się po prostu nią okazać. Wtedy zwykle też się zapala do tego fioletową świecę. Jeżeli robimy ją w formie olejku, możemy ten olejek stosować na sobie lub właśnie również na wspomnianej świecy. Także mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny i że też no, uczyni wasze życie lepszym, bo po to przecież jest niska magia, żeby czynić życie lepszym. Ja natomiast już dzisiaj będę znikał. Pamiętajcie o tym, że jeżeli ten odcinek was zainspirował, spodobał wam się, to koniecznie, koniecznie dajcie łapkę w górę. Również napiszcie komentarz, ja zawsze odpowiadam na wszelkie komentarze. Jeżeli chcecie mi podziękować, to możecie zrobić to dwojako, albo dołączając do wspierających, albo też jednorazowo na Kup mi kawę. A jeżeli was interesują różnego rodzaju właśnie mikstury cudowne, magiczne, stosowane w zielonej magii, to zapraszam również do kupienia mojej książki Smoczy Skarb i link do zakupu tej książki znajdziecie w opisie filmu. Ja zaś żegnam się już z wami, no i do następnego zaklęcia!